Tematem dzisiejszego felietonu jest sponsoring sportowy, czyli temat bardzo ciekawy, budzący duże zainteresowanie publiczne, zarówno kibiców sportowych, jak i ekonomistów, finansistów. Tak naprawdę chciałem się z Państwem podzielić swoim komentarzem, swoimi uwagami do umowy sponsorskiej, którą w ostatnich dniach podpisał Polski Komitet Olimpijski, czyli PKOL, z giełdą kryptowalut Zonda Crypto. Bardzo dobrze, umowa wygląda, powiedziałbym, atrakcyjnie dla sportowców, dla polskiego sportu olimpijskiego, bo do nich dopłynie rzeczywiście dużo pieniędzy. Takie no może najbardziej spektakularne będą nagrody dla zdobywców olimpijskich medali, dwa razy wyższe niż te, które otrzymywali medaliści z Paryża. No, można powiedzieć złośliwie, że to może nie nadszarpnie akurat istotnie funduszy sponsora, bo szans medalowych na razie w przyszłej olimpiadzie wiele nie widać. Ale, i to chcę pozytywnie podkreślić, że w umowie przewidziano nagrody dla zawodników zajmujących miejsca niemedalowe, czyli między czwartym a ósmym. I to wydaje mi się bardzo silną motywacją dla sportowców, którzy jadąc na olimpiadę często w wielu konkurencjach wiedzą, że no nie mają szans na medal, ale na miejsca w pierwszej ósemce owszem. Więc walka o nie tutaj jest rzeczywiście istotna i do tej walki te nagrody na pewno będą ich motywować. No dobrze, nie wiem, czy to zachęci sportowców, czy to będzie jakimś dodatkowym bodźcem, jak się dowiedzą, że połowa z tych nagród będzie wypłacana w tokenach, czyli w kryptowalucie oferowanej przez firmę sponsorującą. No, dla firmy to oczywiście bardzo duża promocja, dla zdobywców nagród no to pozostaje nadzieja i wiara w świetlaną przyszłość kryptowalut, która nie jest wykluczona, ale też jest obarczona dużą niepewnością.
No dobrze, to tutaj te pozytywy ewidentne chyba się kończą. Pojawiają się pewne pytania. Zacznę od rzeczy drobnych. Umowa została podpisana w Monako. Oczywiście w Monako spotykają się przedstawiciele firm zajmujących się kryptowalutami, więc jest to takie miejsce dosyć, dosyć popularne dla tego typu biznesów. Radosław Piesiewicz i Przemysław Kral podpisali się pod dokumentem właśnie w księstwie. Okej. Mimo że firma jest zarejestrowana w Estonii. Ma nazwę, oczywiście drobiazg, która wywodzi się od wiatru wiejącego w południowych Andach, czyli w Ameryce Południowej. Prezes Przemysław Kral jest Polakiem, podobnie jak znaczna część personelu. No więc dlaczego wybrali odległe w gruncie rzeczy od nas miejsce? Żeby to tak wyglądało, mówiąc sloganowo, very international? Nie wiem, nie wiem. Tym bardziej, że ciekawą sprawą jest to, że Radosław Piesiewicz, prezes PKOl-u, no nie był uprzejmy powiadomić innych członków zarządu Komitetu Olimpijskiego o tym, że jedzie do Monachium, bo o to powiedział, że jedzie, ale że jedzie podpisywać tak ważną, tak istotną umowę sponsorską. Oni się dowiedzieli o tym z mediów. No taka niespodzianka, taką siurpryzę zrobił im szef. To jedna rzecz. Oczywiście pojawiły się komentarze, że no może to Monako to nie jest przypadek, bo jak piszą niektórzy złośliwcy i zazdrośnicy, że prezes Zonda Krypto po prostu z takiej zwykłej ludzkiej przezorności wolał nie stawiać stopy na polskiej ziemi. No okej, nie komentuję tego. Być może rzeczywiście są to plotki. Wracając jeszcze do jasnej strony tej umowy, to chcę właśnie podkreślić, że to wszystko wygląda bardzo w porządku. Taka umowa na pewno polskiemu sportowi się przyda.
Z tym, że no, obarczona jest moim zdaniem pewnym ryzykiem. Pewnym ryzykiem takim, powiedziałbym, wizerunkowym. I o tym chcę parę słów powiedzieć. Bo Zonda Crypto jest firmą bardzo szybko rozwijającą się, działa już w wielu krajach, ma wszelkie niezbędne licencje, pozwolenia, jest sponsorem między innymi takich klubów piłkarskich jak Juventus Turyn, Atalanta Bergamo, Parma, Bolonia, a na naszym podwórku Pogoń Szczecin, Raków Częstochowa czy Wieczysta Kraków. Sponsoruje też koszykarską drużynę Dziki Warszawa, hokejowy team szwajcarski HC Davos. Sponsoruje również wyścigi kolarskie i to takie no, bardzo znaczące jak Giro d'Italia czy Tour de Pologne. Jest też sponsorem reprezentacji kolarskiej Polski. A więc to jest naprawdę długa lista, imponująca, pewnie będzie w najbliższym czasie dłuższa. Na polskich stadionach jest mnóstwo banerów z nazwą i logo tej firmy. Więc niby nie ma się czego tu czepiać. Te wszystkie plotki Radosław Piesiewicz określa jako niecne, kłamliwe, w ogóle pomówienia, lekceważy je. To i te dotyczące miejsca podpisania umowy, i tych jakichś potencjalnych obaw prezesa Zonda Crypto, obaw przed przyjazdem do Polski, również te dotyczące owej niespodzianki ze strony Piesiewicza wobec innych członków zarządu Komitetu Olimpijskiego. Ale to, powiedziałbym, są drobiazgi, bo najpoważniejsze komentarze zawierające zastrzeżenia dotyczą czego innego. No, można powiedzieć genezy Zonda Crypto, która tak naprawdę jest następczynią, kontynuatorką polskiej giełdy założonej w 2010 roku w Katowicach o nazwie BitBay.
Ta giełda, ta firma w 2021 roku zmieniła nazwę najpierw na Zonda, a potem na Zonda Crypto. I to oczywiście też nie jest nic złego, gdyby nie drobny fakt, że założyciel i prezes BitBay zniknął w tajemniczych okolicznościach i do dziś ani jego, ani jego ciała, a wielu uważa, że został zamordowany, nie odnaleziono. No to oczywiście także nie musi oznaczać niczego złego dla Zonda Crypto, bo to przecież mógł być wypadek. Chociaż. Przypomnijmy, początkowo BitBay osiągnęła gigantyczny sukces, a jej prezes, bardzo młody człowiek, zgromadził ogromny majątek. Coś tam jednak w 2018 roku nie spodobało się Komisji Nadzoru Finansowego i wpisała firmę na listę ostrzeżeń. Ta zaś na wszelki wypadek przeniosła się najpierw na Maltę, a potem do Estonii. W 2019 roku sprawą BitBaya zainteresował się reporter TVN24 Michał Fuja. Doszukał się w wyniku dziennikarskiego śledztwa pewnych powiązań prezesa, tego, który potem zginął, czy zaginął, jego powiązań ze światem przestępczym. No i po jakimś czasie ów świat złożył mu propozycję odstąpienia od realizacji reportażu za jedyne 1 000 000 złotych. Reporter odmówił, zgłosił to swoim władzom, zgłosił też odpowiednim organom, no i wtedy wybuchła afera, w którą, jak się okazało, zamieszany był m.in. adwokat, były agent służb, no i kilka innych osób. A reportaż się ukazał, prezes zniknął, firma się przebrandowiła. No tak. No i teraz jej nazwa ozdobi siedzibę Polskiego Komitetu Olimpijskiego. No zastanawiam się, jak długo. No ja wiem, nie wymagajmy, żeby Radosław Piesiewicz był jak baron Pierre de Coubertin, który jest twórcą nowożytnych Igrzysk Olimpijskich. Wiemy przecież, że pecunia non olet, pieniądz nie śmierdzi. No a w dzisiejszych czasach no, przynajmniej cuchnie coraz, coraz słabiej.
Ja się obawiam trochę, żeby to nie skończyło się tym, czym skończył się sponsoring firmy cinkciarz.pl, która to firma też sponsorowała wiele klubów sportowych, nie tylko w Polsce. Miała ogromne ambicje. No tak, padła, przepadła, ma niespłacone długi, w tej chwili szacowane na ponad 120 milionów złotych, a pewnie ta suma będzie jeszcze rosła. No właśnie, czy to był dobry ruch ze strony PKOl-u, czy takie krótkoterminowe korzyści, a właściwie obiecanki, nie staną się powodem kolejnych problemów, kłopotów, jakie ma Komitet Olimpijski pod kierownictwem Radosława Piesiewicza.